Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. To już niestety oficjalne, PiS zrobił z nas nędzarzy, a zapewne nie poprzestanie na tym, co już nabroił. Chodzi o to, że rząd Prawa i Sprawiedliwości oficjalnie ogłosił, iż do końca dwa tysiące jedenastego roku zamierza zadłużyć nas, bo przecież nie siebie, nie on to będzie spłacał, o kwotę czterystu osiemdziesięciu miliardów złotych, czyli więcej niż roczny budżet państwa. I to zaledwie do roku i trzy miesiące, bo przecież mamy wrzesień, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego roku został nam październik, listopad, grudzień, czyli w zasadzie w piętnaście miesięcy. Bardzo dużo. W dodatku prawdopodobnie na tym się nie skończy, o czym będzie w dalszej części tego vloga i gdzie będę tłumaczył, co PiS sobie myśli i dlaczego mu to nie wyjdzie i dlaczego cały ten jego plan jest po prostu poroniony i widać, że ludzie, którzy za tym stoją, albo mają takie pojęcie o, o ekonomii, jak ja o, nie wiem, robieniu sobie trwa-, trwałej ondulacji, albo też świadomie działają na niekorzyść własnego kraju lub też godzą się, by kraj poniósł konsekwencje ich chorej, skrajnie socjalistycznej, y, polityki polegającej na kupowaniu głosów naszymi własnymi pieniędzmi, a w tym konkretnym przypadku naszych wnuków i prawnuków, bo to one jeszcze będą spłacać te długi i prawdopodobnie nigdy ich nie spłacą i całe życie będą tyrały na odsetki. Właśnie o te odsetki, moi kochani, tutaj się rozchodzi. Jak bowiem czytamy chociażby na portalu subiektywnie o finansach kropka p l, koszt obsługi długu publicznego w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyniósł około trzydziestu miliardów złotych. trzydzieści miliardów rocznie koszt obsługi długu zagranicznego. Kochani, to są same odsetki, ponieważ my tych długów nie spłacamy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku był deficyt budżetowy, a to znaczy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku zadłużył nas jeszcze bardziej. Te trzydzieści miliardów złotych z dwa tysiące dziewiętnastego roku są to same odsetki od tysiąca miliardów, jaki wówczas mieliśmy, znaczy Polska była zadłużona na te tysiąc miliardów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak łatwo, e, policzyć sobie, e, na dość wysoki procent, no bo skoro Odsetki od tysiąca miliardów to były trzydzieści miliardów, czyli zadłużeni byliśmy, uwaga, na trzy procent. Sporo. W tym czasie zdobyć w Polsce lokatę na trzy procent, o panie, to bardzo trudna rzecz była, co też pokazuje, jak rząd jest niegospodarny, chociażby w ten sposób, że nie pożycza od narodu polskiego, tylko naród wpłaca pieniądze na nisko oprocentowane lokaty do banków, a potem te banki pożyczają je rządowi i ci sami ludzie płacą wysokie odsetki w swoich podatkach. Ale to już mniejsza o to. Większa o to, że skoro od biliona złotych, czy od tysiąca miliardów odsetki stanowiły trzydzieści procent, trzydzieści miliardów, to od tysiąca pięciuset miliardów stanowić będą odpowiednio czterdzieści pięć miliardów. I teraz, żebyście sobie zdali sprawę, jak gigantyczne są to pieniądze. Roczny budżet Polski, cały roczny budżet, to około czterystu miliardów. To się, z, się różnie bywa, tak? No teraz jak sobie dopożyczyli pięćset miliardów, no to te budżety będą sky high, prawda? Po sześćset i siedemset miliardów, ale taki budżet typowy z typowym, dłu- z typowym dalszym zadłużaniem Pol- nas Polaków, czyli kilkadziesiąt miliardów deficytu, to jest około czterysta miliardów złotych. czterdzieści pięć miliardów to jest kilkanaście procent rocznego budżetu Polski. Kilkanaście procent. Czyli na wszystko, co jest tylko finansowane z budżetu państwa. Wszystko. Budż-, tak zwana budżetówka, pensje nauczycieli, em, pensje policjantów, pensje urzędników, wojs-, pensje wojskowych, zakupy do wojska, wydatki na infrastrukturę, em, wydatki na, no dosłownie, na lekarzy, dosłownie na wszystko, to mogłoby być o piętnaście procent więcej. Także nauczycielu, mógłbyś zarabiać piętnaście procent więcej. Policjancie, mógłbyś zarabiać piętnaście procent więcej. Kierowco, droga, po której jeździsz, mogłaby być o piętnaście procent lepsza. Mogłaby nie mieć dziur, mogłaby być szersza, mogłaby, e, mogłaby mieć pobocze, pieszy, Mógł, mogłyby być lepiej oświetlone chodniki. Mogłyby być w ogóle te chodniki. Mogłyby być lepiej oświetlone przejścia dla pieszych i tak dalej, i tak dalej. Wszystkim żyłoby nam się o piętnaście procent lepiej. Lub też o piętnaście procent mogłyby zostać obniżone podatki. A to całkiem dużo. I zwłaszcza, że to byłyby wszystkie podatki, czyli V A T byłby niższy o piętnaście procent, nie mylić z piętnastoma punktami procentowymi, tylko piętnaście procent. A więc wszystkie rzeczy w Polsce staniałyby o piętnaście procent. Prawda? Bo ten V A T byłby niższy o piętnaście procent. E, dobra, to nie do końca o piętnaście procent, no ale ta, przepraszam, to, to się cofam. Nie, nie wszystkie rzeczy by staniało o piętnaście procent, tylko piętnaście procent z tych procent, które są rzeczy. Czyli na przykład jeśli coś ma dwadzieścia trzy procent, to staniałoby o piętnaście procent z dwudziestu trzech procent. No, ale staniałoby tak. Wszystko by staniało, prawda? Towary, usługi. Nam zostawałoby więcej w portfelu. Akcyza, wszystko mniejsze o piętnaście procent, prawda? Dużo. Bardzo dużo. <coughs> Tymczasem warto zdać sobie sprawę z dwóch rzeczy. Po pierwsze, te czterysta osiemdziesiąt miliardów, na jakie chcą nas zadłużyć, to coś około pięciuset. Zwróćcie uwagę, że od początku mówiłem, mi ta kwota pięćset miliardów już tam chodziła po głowie, prawda? Od samego początku, jak widziałem, jak rząd robi te tak zwane tarcze antykryzysowe, jak rozdaje pieniądze z długu, tak? To już od razu mówiłem, że coś jest nie tak, coś jest nie tak i to mi się ta kwota pięćset miliardów tam wychodziła, prawda? No oni mówią czterysta osiemdziesiąt miliardów, zapewne dużo więcej. Zapewne dużo więcej. To jest pierwsza rzecz, którą musicie sobie zdać sprawę. Zapewne to będzie więcej niż te czterysta osiemdziesiąt miliardów, a więc zadłużą nas do poziomu nie jednego biliona pięciuset dwudziestu miliardów, bo tak dokładnie takiego poziomu chcą nas zadłużyć, tylko jeszcze więcej. Dlaczego tak twierdzę? Bo rząd niestety od dłuższego czasu, chyba można powiedzieć wprost, kłamie w, w sferze finansów. I to bardzo szybko wychodzi szydło z worka. I nie chodzi tu o panią Beatę Szydło, tylko chodzi o no, złotoustego pana premiera Morawieckiego i jego kolegów. Słuchajcie, jeszcze kilka miesięcy temu oszukiwano nas, że, ma, będzie, że mamy w Polsce zrównoważony budżet.
I robiono to jeszcze w lutym, kiedy już wiedzieli, że w styczniu mieli deficyt. Zrównoważony budżet to jest taki budżet, który nie zadłuża bardziej Polski. Nie spłaca zadłużenia, ale nie zadłuża nas bardziej. Czyli w przypadku zrównoważonego budżetu wydajesz tyle, ile masz. Już w styczniu wydali więcej niż ściągnęli z podatków. Już w lutym ściągnęli, wydali więcej niż ściągnęli z podatków. W marcu, gdzie przecież ta korona paranoja to się zaczęła dopiero w drugiej połowie marca, też wydali więcej niż ściągnęli z podatków, ale luty, ten luty był normalnie nie korona paranoiczny, a i tak wydali więcej niż ściągnęli. A więc zrównowa- zrównoważonego budżetu nigdy nie było. On był tylko w fazie konfabulacji Prawa i Sprawiedliwości. Kłamstw, mówiąc bardziej stanowczo. Więc już wtedy kłamali. Potem zaczęły się te tarcze antykryzysowe i wmawianie nam, że można jednocześnie nie zadłużać kraju i dawać gigantyczne pieniądze korporacjom, bo tak. I nie mów, w tym sensie nie mówiono nam, skąd te pieniądze. Potem zaczęła się robić, potem, potem przyznano się do zadłużenia nas na około sto dziewięć miliardów. Oczywiście już po wyborach prezydenckich, żebyśmy nie stwierdzili, że, że żeby to nie wpłynęło na naszą decyzję o yy, wyborze kandydata na, yy, na prezydenta, prawda? Tak było. Już wtedy mówiłem, że to jest ściema, bo mi to po prostu się nie dodawało. E, mówiłem wyraźnie, że słuchajcie, pierwsza tarcza miała być na około sto mil-, na dwieście dwanaście miliardów, druga tarcza miała być na sto parę miliardów lub odwrotnie. W każdym razie dwie pierwsze tarcze sumowały się do, e, sumowały się do, mm, do tego, do, do trzystu paru miliardów. A oni twierdzili, że jak już była czwarta chyba tarcza, to twierdzili, że tylko sto dziewięć miliardów. O, potem wyszło, że około sto miliardów, dwieście miliardów jest poukrywane w takich dwóch instytucjach, które formalnie wypłacały tą pomoc w cudzysłowie dla tak zwanych przedsiębiorców. To już było, to już było ponad trzysta, prawda? Teraz mówią o około pół miliarda długu do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Nie sądzę, żeby w tym uwzględniali te dwieście miliardów ukrytych. To już się robi siedemset miliardów. Do tego jeszcze zapewne, zanim ten dwa tysiące, dojdzie do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeszcze się parę razy poprzyznają, że, że będzie więcej. Być może nawet nas zadłużą na drugi bilion. Jak nas zadłużą na drugi bilion, czyli będą w sumie dwa biliony długu, czyli dwa tysiące miliardów, To obsługa tego długu przy tamtych, przy tych tamtych stopach procentowych z dobrego dwa tysiące dziewiętnastego roku to będzie sześćdziesiąt miliardów. O, robi się ciekawie, nie? Dodajmy sobie do tego to, że koszt obsługi długu, czyli odsetki, to jest dług razy oprocentowanie. W tej chwili na jest ewidentnie zastawiana pułapka przez elity finansowe, po prostu <coughs> zadłużanie państw ponad miarę, zadłużanie, zadłużanie, zadłużanie. A potem wystarczy podnieść oprocentowanie, już się nie wykopertniemy. Oprocentowanie w tej chwili jest bliskie zeru, bardzo niskie. A i tak my pożyczamy na trzy procent. Ta, e, prawda? Wystarczy podnieść to oprocentowanie dwa razy, trzy razy. A należałoby tak zrobić, ponieważ zaczyna się robić bardzo duża inflacja. Powiedzmy, że podniosą to trzy razy. To jest całkiem realne. I w tym momencie z sześćdziesięciu zrobi się sto osiemdziesiąt. To już jest prawie połowa rocznego budżetu państwa. To już nie jest nawet dług, którego nie da się spłacić. To jest dług, którego odsetek nie da się spłacić. I pytanie, czy to nie o to chodzi, żeby potem za te odsetki po kawałeczku odkraiwać sobie kawałeczek Polski. A tutaj naści kawałek lasów państwowych, a tutaj naści kawałek y, ziemi, która jest w posiadaniu Agencji y, Rynku Rolnego czy coś takiego. A tu naści jakieś y, pozostałe jeszcze y, w rękach <coughs> y, państwa, firmy, a tu naści jakaś infrastruktura, nie wiem, może drogi posprzedają. I tak jak się teraz ostatnio um, bardzo bulwersował jeden z pisowców, konkretnie od pana Ziobry, że się Kulczykowi nabija kasę. No ale kto z tym panem Kulczykiem podpisał umowę? Okej, może Platforma. A kto przez pięć lat nie umiał renegocjować tej umowy? No PiS. No i za chwilkę się okaże, że tak jak teraz, tak jak sam PiS mówi, nabijamy kasę Kulczykowi jeżdżąc po jego autostradach, to zaraz się może okazać, że będziemy nabijać kasę komuś, kto przejmie za odsetki nasze drogi lokalne, jadąc na przykład do pracy. To są bardzo realne rzeczy. Bardzo realne. PiS zrobił z nas dziadów. I teraz tak, to jest bardzo ważne.
Z długów można wyjść. To jest oczywiste, z długów można wyjść. Z długów można wyjść na dwa sposoby. Albo zaczyna się więcej zarabiać i wtedy dług proporcjonalnie przestaje być tak yy, uciążliwy. Albo trzeba bardzo zacisnąć pasa i długi pospłacać. Zacznijmy od tego pierwszego, że, bo zwykle rządy próbują robić w ten sposób właśnie, że nie spłacają długów lub spłacają tylko troszeczkę, <coughs> ale starają się stymulować gospodarkę, żeby było większe P K B, a jak jest większe P K B, to dług jako procent P K B się zmniejsza, tak? Jeśli masz dług powiedzmy tysiąc, ale zarabiasz sto tysięcy, to ten twój dług to jest za, za raptem jeden procent tego, co zarabiasz. Nieduży. Ale jak masz dług tysiąc i zarabiasz sto, o, to masz dług, który jest dziesięciokrotnością tego, co zarabiasz, jest bardzo duży, trudny dług, prawda? No właśnie. Dlatego zwykle rządy próbują po prostu nie spłacać długów, bo to jest zawsze trudne, tylko doprowadzać do wzrostu gospodarki. Okej. Problem w tym, że to się nie uda. Dlaczego? No bardzo prosto. W tym momencie już gospodarka jest w zapaści. A będzie jeszcze gorzej. Dlaczego? Bo rząd Prawa i Sprawiedliwości nauczył całą masę firm, tak zwanych przedsiębiorców, że lepiej jest nie pracować niż pracować, jak ich nauczył, dając gigantyczne pieniądze z tych pieniędzy, które pożyczył firmom, żeby nie pracowały. Nie można było dostać od PiSu pieniędzy za to, że mimo, te, mimo korona paranoi, mimo utrudnień byłeś dobrym przedsiębiorcą, radziłeś sobie, rozwijałeś swój biznes, to nie dostałeś wtedy żadnego wsparcia, tylko wtedy dostawałeś gigantyczne podatki do zapłacenia. Pieniądze dostawały te firmy, które sobie nie radziły, które miały zmniejszone przychody lub też takie, które specjalnie ograniczały swoje moce przerobowe, żeby dostać pieniądze od PiSu. PiS po prostu twardo, niczym psy Pawłowa, tresował przedsiębiorców. Chce ci się, ciężko tyrasz, główkujesz, kombinujesz, żeby, mm, żeby w tej korona paranoi twoja firma przetrwała, dostajesz za to karę w formie pieniędzy, które musisz zapłacić do budżetu. Bo podatki. Natomiast jak jesteś niedojdą, nie udaje ci się, się, twój biznes jest nieelastyczny, albo ci się nie chce, nie przygotowałeś go, nie byłeś leniem, to dostałeś pieniądze. Czyli PiS za nieudolność nagradzał, za przedsiębiorczość karał.
Takie działanie musi zrujnować gospodarkę, bo zabija ducha przedsiębiorczości. Bo ci przedsiębiorczy w końcu mówią, wiecie co, pierdzielę, wyjeżdżam, przenoszę swoją działalność. Dzisiaj większość działalności jest możliwa do przeniesienia, przynajmniej jeśli chodzi o rezydencję podatkową. I wolą płacić pieniądze w innych krajach, bo tam podatki są po prostu mniej złodziejskie. Proste. A druga część przedsiębiorców mówi, ale jak to? Już nie płacicie za to, że nic nie robimy? Naprawdę? Znowu mamy się użerać z klientami, z pracownikami? Nie ma już hajsu za darmo? O, ale wiecie co? W zasadzie to już się tak nachapałem tych pieniędzy z budżetu, że pierdziele zamykam. PiS doprowadził nie tylko do gigantycznego zadłużenia nas Polaków, ale także do zrujnowania gospodarki, chociażby w te spo-, na te sposoby, co myślę. W tej chwili te P K B nie wygląda tak źle, ale pamiętaj, że jak PiS z-, wysłał do firmy paczkę siana, to ta paczka siana wpadła mu yy, w jego pieniądze, tak? I to jakby powiększa P K B, ale tylko na papierze. No tego nie ma większej ilości, nie wiem, kajaków, jajek, mięsa drobiowego, kukurydzy, nie wiem, usług turystycznych. Nie, to jest tylko zabieg księgowy, który też w praktyce na, na, nabija nam inflację, bo im więcej pieniędzy w obiegu, a jednocześnie tym mniej rzeczy, no to się robi coraz drożej. Proste, nie? Ech, no właśnie. No właśnie, moi kochani. Takie życie. I teraz jak PiS przestanie dosypywać hajsu, to to P K B siądzie totalnie. No bo już nie będzie hajsu. Prawda? Ale PiS nie będzie mógł. I teraz mamy taką matnię. Jeśli PiS będzie dalej dosypywał hajs, no to na papierze te P K B będzie rosło. Ale będzie nas musiał dalej tak samo proporcjonalnie zadłużać, czyli na koniec dwa tysiące dwudziestego to już będą właśnie dwa biliony i tak dalej. No to no nie da rady. Przypomnijmy sobie, że jeden bilion, czyli dwa razy tyle, ile PiS nas zadłużył przez ten rok z hakiem, znaczy zadłuży nas przez ten rok z hakiem, <coughs> to jest, znaczy, to jest dwa razy, znaczy przez trzydzieści lat zadłużono nas na, na dwa razy tyle, ile teraz zadłużeni zostaniemy przez rok z hakiem. Oficjalnie, a jeszcze będzie, a jeszcze do tego dochodzi nieoficjalnie. Więc tak się nie da. Więc muszą przestać nas tak zadłużać, przestać dosypywać ten hajs. Więc im P K B siądzie.
PiS nie, PiS będzie miał obsuwę P K B w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim, chyba że cały czas będzie nas zadłużał i dopi-, dosypywał kasę, co jest bardzo możliwe. Bo przecież już w dwa tysiące dwudziestym trzecim mamy kolejne wybory. A potem znowu kolejne, bo dwa tysiące dwudziestym trzecim to będą parlamentarne, potem będą samorządowe, jeśli dobrze liczę, a na końcu znowu będą prezydenckie. Gdzieś po drodze znowu się, się zrobią euro, do, do Europarlamentu. Znowu będzie taki maraton, tylko mniej skumulowany. Także na zmniejszenie procentowego zadłużenia poprzez wzrost P K B za bardzo nie ma co liczyć. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tak, ale będzie to operacja sztuczna. A żeby ta sztuczność mogła być zachowana w dwa tysiące dwudziestym drugim, trzeba dalej nas zadłużać. Drugi sposób na obniżenie, na obniżenie, e, e, na obniżenie zadłuż-, e, zadłużenia to zaciskanie pasa. I to bardzo porządne, bo tutaj nie będzie, nie wystarczy inaczej. Pas trzeba będzie za, e, pas trzeba będzie zacisnąć, nawet jeśli y, się PiS nie zdecyduje nic spłacać. Tylko jeśli PiS zdecyduje się nas dalej nie zadłużać, to trzeba będzie gigantycznie pasa zacisnąć. Dlaczego? W tej chwili więcej niż połowa rocznych, rocznych budżetów Polski jest na kredyt. Więcej niż połowa. Ok? W związku z tym, żeby nie zadłużać nas bardziej w dwa tysiące dwudziestym drugim, trzeba by ściąć wszystkie wydatki o połowę. No to to już jest bieda. Lub też z niektórych wydatków ska-, y, zrezygnować całkowicie. Hmm. Można to zrobić całkiem prosto. Można tam, wiecie, pięćset plus, trzysta plus, inne takie plusy pokasować. Tylko że dupa, bo to te programy sprawiają, że, że ludzie na PiS głosują. Naprawdę, słuchajcie, ja myślałem, że to jest lipa, że to jest ściema, ale naprawdę z niektórymi ludźmi jak się rozmawia, to rzuca i się pyta, dlaczego się, dlaczego zagłosowaliście na PiS, to w odpowiedzi naprawdę często się słyszy, no i ci, krad-, ci kradną, tamci kradli, ale, kradli, ale ci przynajmniej dają. Więc gdyby PiS zlikwidował te plusy wszystkie, to z miejsca przegrałby wybory, a oni sobie na to nie mogą pozwolić. Bo jeszcze by doszła jakaś normalna partia do władzy i by ich zamknęła w pierdlu.
W związku z tym oni no nie bardzo mogą z tych plusów porezygnować. Więc tutaj tak, na wzrost P K B nie ma co liczyć, na wydatki PiS się nie zdecyduje. Jesteśmy w czarnej dupie, przepraszam za wyrażenie. I to już się stało. <clears throat> Więc będą nas zadłużać jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. A to będzie powodowało e, gigant, a to będzie powodowało, że będą zaciskać coraz bardziej pętlę podatkową. Będą wprowadzać całe masę nowych podatków. Ale to masowo będą te nowe podatki. No oczywiście one nie będą się nazywały podatkami, tylko tam się będą nazywały jakieś opłaty, daniny, tam będzie pewnie dużo solidarności i tak dalej. Ale to nie wystarczy. Podniosą nam te podatki, które już są, ale to też nie wystarczy. Będą musieli zacząć opodatkowywać posiadanie. Podatek katastralny jest w moim przekonaniu czymś, co czeka nas prawie na pewno. A podatek katastralny to jest faktyczne wywłaszczenie nas, Polaków, z naszych nieruchomości, bo to się do tego sprowadza. Zwłaszcza w kryzysie, jak, nie będzie, jak wielu z nas potraci pracę. Liczmy się z opodatkowaniem kapitału, ale takiego naprawdę bardzo chamskiego, czyli liczmy się z podatkiem od, yy, od lokat, z podatkiem od oszczędności. Tam po prostu część tego pozabierają w taki czy inny sposób, chociażby poprzez wprowadzenie gigantycznej inflacji. Tak, moi kochani. To jest bardzo, bardzo przykre, ale niestety więcej niż prawdopodobne. Oby, oby się tak nie zdarzyło. Pozdrawiam, trzymajcie się. Obym był złym prorokiem, ale bardzo się boję, że niestety nie jestem. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Pa!